Materiał został opracowany w ramach projektu Model systemu wdrażania i upowszechniania kształcenia na odległość w uczeniu się przez całe życie, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Witaj. Zapraszam do obejrzenia wideokastu dotyczącego drugiego modułu kursu Przechowywanie żywności. Dzięki informacjom zaprezentowanym w filmie zdobędziesz niezbędną wiedzę przewidzianą w tej części szkolenia.
Odpady to wszystkie nieprzydatne substancje i przedmioty, których posiadacz pozbywa się, zamierza pozbyć się lub do ich pozbycia się jest obowiązany. Na co dzień nie zastanawiamy się nad narastającym problemem niewykorzystanych resztek żywności, ponieważ o ile w przypadku jednorazowego posiłku ilość odpadów jest niewielka, to jednak w skali globalnej mamy do czynienia z problemem natury ekonomicznej, technologicznej, społecznej, a także ekologicznej, gdyż często dochodzi w efekcie do nieodwracalnych zmian w naszym środowisku. Aby zminimalizować ilość odpadów, niezbędne wydaje się prowadzenie produkcji żywności w sposób zrównoważony i to na wszystkich etapach procesu produkcji żywności i przygotowywania posiłków. Aby zminimalizować ilość odpadów, należy kontrolować na bieżąco stan zapasów i tempo sprzedaży, przechowywać produkty, kontrolując termin ich przydatności do spożycia oraz warunki panujące w pomieszczeniach magazynowych, prowadzić planowanie w sposób optymalny, zapobiegając nadprodukcji. W fazie produkcji racjonalnie wykorzystywać wszystkie surowce. Pozostałe okrawki zagospodarować na przykład do zupy czy sałatki. Zwrócić uwagę na odpowiednie wielkości porcji, co zapobiegnie pozostawaniu nadmiernej ilości jedzenia na talerzu w postaci resztek. Resztki zutylizować, czyli pozbyć się ich w sposób zrównoważony. Duży problem w zagospodarowaniu odpadów gastronomicznych stanowią znaczne koszty ich utylizacji, które wiążą się. Recykling, angielski recycling, to jedna z kompleksowych metod ochrony środowiska naturalnego. Podstawowym celem recyklingu jest ograniczenie zużycia surowców naturalnych oraz zmniejszenie ilości odpadów. Zasadą jego działania jest maksymalizacja wykorzystania tych samych materiałów w kolejnych dobrach materialnych i użytkowych z uwzględnieniem minimalizacji nakładów na ich przetworzenie. Jest to system pełnej organizacji obiegu materiałów, które mogą być wielokrotnie przetwarzane.
Poniższy schemat obejmuje zakres recyklingu. Recykling energetyczny obejmuje spalanie odpadów, wytwarzanie z odpadów paliw stałych, ciekłych i gazowych, przetwarzanie odpadów na materiały termoizolacyjne, recykling chemiczny.
Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami dydaktycznymi zamieszczonymi na platformie edukacyjnej.